Witam wszystkich. trzydziesty pierwszy styczeń. Castorama. Sprawdzimy, czy jest ekogroszek. Ekogroszek raczej jest, ale zobaczymy, czy jest pelet, bo z tym jest problem. E, także idziemy do środka. Sprawdzimy jeszcze w Bricomarché, bo słyszałem, że, że jest w Bricomarché, ale zobaczymy na własne oczy. Także idziemy do środka na razie do Castoramy, a później do Bricomarché. Dnia temu pelet jeszcze, jeszcze był, ale mówię, gościu przyjechał z Ząbkowic tutaj
Całe palety tu stały, tak samo tego niebieskiego.
i tu były multum peletu, teraz nie ma nigdzie.
No właśnie to...
Generalnie jest taki problem, że on objechał tam gdzieś Kłodzka, te wszystkie inne rzeczy i, i taki problem jest, no. Samo życie, jak to się mówi, nie?
Masakra. No a mówię, z tym niebieskim węglem, bo ja brałem taki niebieski, taki orzech gruby, nie?
Także no.
Zawsze były na zewnątrz trzy palety, tutaj stała też paleta.
Aha.
Pale, tego peletu też było multum.
No, tak, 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 tak. Ja mówię, ja tu byłem parę dni temu i
I dwa tygodnie te, i to było dwa tygodnie temu i przez dwa tygodnie, kurde, tyle zeszło, nie?
no tak, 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 mówię, peletu w ogóle nie ma, a pan mówi, że nawet już tego orzecha nie, znaczy no ten orzech, tak? Ale tu orzech też był, tak mi się wydaje, że, że on tu był, dokładnie.
No. Był niebieski, no.
A teraz nawet tego orzecha nie ma.
No. Tu stała paleta i tam były trzy, nie?
Z węglem to raczej problemu nie będzie, gorzej właśnie z tym, z tym peletem, nie? Ludzie, wiadomo o co chodzi, bo oni tam robią, chyba obliczają sobie mniej więcej ile zrobią, jak w tamtym roku, a że zima jest jak jest, to mają teraz problem, nie?
Mm.
Ludzie, wiadomo. A teraz jak już będzie taka panika, jak to się mówi, no to wie, każdy będzie robił zapas, nie?
No zaś.
No i będzie wtedy problem, nie? No. No dobra, wszystkiego dobrego.
No.
Dzień dobry.
Dobry.
Chciałem się spytać, co z peletem ogólnie.
Nie mamy peletu.
Nie mamy, ale nie będzie, czy
Trzeba pytać kolegów na dziale budowlanym. Jest problem z dostępnością.
jednak?
Mhm.
Bo jeszcze dwa dni temu coś tam było. Tak patrzyłem, to w środę.
W środę. W środę z samego rana się resztka sprzedała. W poniedziałek przyjechała dostawa, w środę, no już można powiedzieć, że rano nie było.
Aha. Okej, a kto wie, kiedy będzie? Nikt.
To pewnie koledzy na dziale też nie są w stanie dokładnej daty określić.
Aha, także nie ma nikt żadnej informacji, krótko mówiąc.
Nie, nie. Może pan podejść jeszcze do kolegów, kolegów zapytać, ale jest problem z dostępnością peletu.
Okej. Dobra, to dzięki śliczne.
Mhm, proszę.
Pozdrawiam. Mam pytanie, pan się może orientuje, a pelet macie, czy nie?
Słuchaj. Przy kasie powinien być jeszcze.
Tak, tak, dzięki.
Ale brak póki jest, bo to <laughs> idzie jak woda.
Idzie jak woda?
A bardzo mało przychodzi, więc
Aha, to cały czas problem jest z peletem.
cały czas jest ten problem. Tak.
Tak słyszałem właśnie, że...
Tak, tak, więc brać póki jest, bo bez jaj, ale naprawdę jest z tym problem na rynku.
Aha. Mhm, okej, dzięki śliczne. Także słyszeliście, że coś tam jest w Bricomarché przy kasie, ale jest duży problem. Nie ma paletu, nie, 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 nie.
No to tu się pan spóźnił. Jeszcze rano był.
To już jeszcze rano był?
Jeszcze rano był.
To nieźle. Bricomarché.
Tutaj dwadzieścia kilo, groszek premium. Cena tysiąc siedemset chyba wychodzi. A tu jest groszek premium eco, groszek plus eco premium, tona siedemset pięćdziesiąt. No i tak się sprawy mają, jak widzieliście, z peletem problem, eko groszek jest. Tam gdzieś też nie było tego e, grubego węgla. E, w Intermarché też tego nie było, tego grubego węgla. Nie wiem, czy akurat tylko w Castoramie, w Intermarché. E, w Obi też nie było tego grubego węgla, także ten pan <laughs> mówi, że będzie właśnie palił sobie w normalnym piecu ekogroszkiem. Także tak to mniej więcej wygląda. Słuchajcie, ja sobie zasypałem zbiornik do pełna. Sobota piec wyczyściłem. Jutro wybieram się na ferie. Także nie będzie mnie dziesięć dni. Jeżeli ktoś tam jest zainteresowany, szczerze Wam powiem, lecę. Już mam dość tej zimy. Postanowiłem, że w tym roku zawsze latam gdzieś tam do Hiszpanii. Teraz też do Hiszpanii, ale, ale na Teneryfę. Jeżeli ktoś by był tam zainteresowany, jak ja to robię, wydaje mi się, że tanio, bo lot tam i z powrotem musiałbym dokładnie policzyć. W trzy osoby dwa tysiące. Także jak dacie tam, nie wiem, z dziesięć piętnaście łapek w górę, coś tam napiszecie w komentarzu, żebym pokazał Wam, jak ja kupuję bilety, gdzie kupuję, skąd jadę. Jak ja to robię, to, to chętnie Wam to nagram, ale nie wiem, czy Was taki temat będzie interesował, także no tak to wygląda. Ja ten piec zostawiam sobie w mieszkaniu szesnaście stopni, sypię do pełna, tak jak tutaj mam, ustawiam kamerę i mniej więcej powinno mi to wystarczyć tak na, na dziesięć, osiem dziesięć dni, tak mi się wydaje. Ale przyjdzie mój kuzyn ewentualnie tutaj. Mam naszykowane worki, tak sobie tutaj poobcinałem te góry, bo on był taki, tak mi się wydawało, że lekko był wilgotny, ten groszek wesoła. I widać, że delikatnie jak mam tak otwarte jeden dwa dni, to zmienia kolor. I tu mam właśnie tak naszykowane z dwadzieścia sztuk takich worków, także jak przyjadę, żebym miał czym palić, nie? Bo zima nie odpuszcza niestety u nas. E, także w tej Castoramie wziąłem jeszcze e, dla ciekawości ten karbon. On jest tam po tysiąc pięćset złotych, nie? Także cena jest w miarę, ale szczerze wam powiem, jest delikatnie wilgotny. Tak właśnie z ciekawości go go wziąłem, nie? Także no, także tak to mniej więcej wygląda. Może coś wam nagram z tej, z tej Teneryfy, zobaczycie jak, jak to mniej więcej tam wygląda. Ja tam byłem na Lanzarote, to jest obok wyspa, a na Teneryfie nie byłem. No i sobie zawsze chciałem ją zobaczyć. Dobra, to co? Dziękuję wszystkim za łapki w górę, przede wszystkim dziękuję wszystkim za subskrypcję. Coś tam będę nagrywał może interesującego. Także do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.